Witam. Mamy części zakupione. Tutaj jedna zębatka, która wchodzi na ten wałek sprzęgłowy, wałek do łomu, nowe łożyska igiełkowe. Te trzeba, gumy trzeba wprasować. Sworzeń trybu górnego do pompy z tulejką, o-ringi. Komplet łożysk. Teraz mamy łożyska Kraśnika. Zobaczymy, teraz kupiłem, no to już tutaj były białoruskie, oryginalne, wytrzymały tyle lat, to teraz polskie założymy. Z Białorusi oryginalne łożysko oporowe, sprzęgła. Mamy trzy widełki, jedna na dolny wałek, na dolną tulej. Tu są dwie, zestaw sprężyn kulek. No tu są uszczelnienia na wałek sprzęgłowy. Tu na wałek sprzęgłowy, który to nie jest wałek, tylko no wałek też, który jest do załączania od pedału. Tu jest w obudowie z boku. Tu jak pokażę, to z boku tam jest nad tą nakrętką co do smarowania. W tym miejscu u góry nakrętka, na dole jest ten wałek, który chodzi, tam jest ta uszczelka. Tak. No i tu o-ringi na dolny sworzeń do załączania obrotów tysiąc pięćset zmiany kierunku. Tu igiełki na to, na to ten tryb, tu wchodzą. No i pierścienie wszystkie. Także tak to wygląda. Skrzynię umyłem tutaj środkiem chemicznym, ale nie do końca to wygląda. I będę musiał ją po prostu potraktować. No jest fajnie, ale wyschnie. Potraktuję benzyną normalnie. Odtłuścimy, wymyjemy porządnie. No zobaczcie, jutro to wszystko się uda, to może jutro będziemy składać pośrednią. Wałek nowy. Te trzy elementy ze starych zapasów jeszcze kupiłem po starej cenie. Mamy łożyska już nowe, podrożało wszystko. Jeszcze paragon gdzieś miałem. Tu jeszcze muszę ten pierścień zdjąć. Z pudełka jest ten paragon.
Tu jest komplet dłuższego skrzyni na pośrednią już jest tak rzucone. Najdroższe z tego wszystkiego to były łożyska, wałki, wałek sprzęgła najdrogi, bo ponad sto złotych, koło reduktora tak samo ponad sto złotych i wał sprzęgła ten dolny też sto złotych. A to wszystko sumą, sumą. Widełki też tam po osiemdziesiąt. Wszystko w, w oryginale było brane. Wszystko w oryginale wzięte. Mm. To. No i taki jeszcze kupiłem kluczyk, przejście. Mamy przejście. Którym jest przejście? Końcówka przedłużka, która jest wahliwa. To znaczy, no, o, to jest trzy czwarte na jedną drugą, a tu mamy z takim podcięciem. No tą firmę jak firma, każdy widział. W niektórych elementach, na przykład na tym pokażę, pokazywałem, ciśnie, troszkę cofnąć trzeba, kulka skoczyła i mamy pod jakimś tam kątem niedużym lepsze dojście grzechotką. Nieraz się przyda, nieraz nie. Zobaczymy. Że części są. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Składamy pośrednią, składamy skrzynię, zjeżdżamy później i układ różnicowy wejdzie w grę. Pozdrawiam.